Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Jest trzecia trzydzieści pięć. three A M. We are going to Kopiec Krakus. Beautiful night. My horse. Mój rumak. Niestety coś się przydarzyło. Kraksa. Tutaj można kupić jakieś picie. No i idziemy. O, już widać kopiec. Wchodzimy na górę. Już tyle ludzi. Udało się wejść na samą górę. Patrzcie widoki. Jestem na kopcu i czekamy na wschód słońca. Godzina czwarta dziesięć. Czekamy, już niebawem.
Bardzo mi miło, że przybyli Państwo tak licznie, pomimo weekendu długiego i tak wczesnej pory. Zwykle jest z nami tutaj Mariusz Meus, pan południk, który opowiada o kopcach, o wschodzie słońca. W tym roku niestety z powodu rodzinnych nie mógł się tutaj pojawić, ale zostawił mi notatkę, więc dzisiaj zamiast wykładu będzie odczyt. Się na kopcu Krakusa, aby powitać pierwszy letni wschód słońca. A tegoroczny początek astronomicznego lata, przesilenie letnie, nastąpi dokładnie o czwartej czterdzieści dwa, czyli zaledwie jedenaście minut przed wschodem słońca nad Krakowem o godzinie czwartej trzydzieści jeden. Michał Rożek, historyczny, historyk sztuki, autor licznych publikacji poświęconych głównie sztuce i historii Krakowa, w książce Mistyczny Kraków y, przedstawił ten wschód słońca w taki sposób. Tutaj przeczytam troszkę dłuższy cytat z tej książki, w ogóle skąd się wzięło to, że sprawdzamy dzisiaj, czy ten, to słońce wzejdzie nad kopcem Wandy, czy nie. Kopiec Wandy i Krakusa, które pojawiły się wokół Krakowa najpewniej gdzieś w siódmym wieku po narodzeniu Chrystusa, to mogiły Krakusa i Wandy. Dziejopis Jan Długosz w piętnastym wieku pisał te słowa o legendarnym założycielu Krakowa, Krakusie.
Książę Krak władał państwem długie lata, przezornie i szczęśliwie, a w później, do, późnej dopiero starości dokonał szczęśliwego żywota.
That's about the history of this mound.
Dla uczczenia go pogrzebem pospieszyli najpierw panowie polscy i cały lud bez różnicy i zgodnie ze zwyczajem tego czasu pogrzebali go z należytym szacunkiem i żalem na górze Lasoty, która zwrócona jest w stronę Krakowa. Mogiłę zaś jego, mogiła zaś jego była trwalsza i wieczna i by potomni o niej nie zapomnieli. Dwaj synowie Kraka, zgodnie ze specjalnym pouczeniem za życia ojca, do takiej wznieśli wysokości sztucznie i przemyślanie nadsypując piaskiem, by sam szczyt góry, na którym go złożono, panował nad wszystkimi dookoła wzniesieniami. Drugi kopiec znajduje się na skraju wsi Mogiła, położonej na wschód od Krakowa, dziś na terenie Nowej Huty. Tradycja ludowa i przekazy historyczne wiążą go z grobem legendarnej Wandy. Wincentego Kadłubka, po śmierci księcia Krakusa, założyciela Krakowa, na tronie zasiadła jego córka Wanda. Z wielu starających się o jej rękę najgroźniejszy jest książę niemiecki Rodryk, który odtrącony grozi najazdem na ziemię krakowską. Królewna Wanda, nie chcąc narażać swojego kraju na klęskę wojny, wybiera śmierć w nurtach Wisły. Ciało wyłowiono w okolicach wsi Mogiła i z ziemi bowiem, jak powiada Długosz, wzniesiono wysoki kopiec, który wskazuje do dziś dnia jej grób. A od tego, o tym jego miejscowość tę nazwano Mogiłą. Zatem dwie prehistoryczne, solidne mogiły kurhany. Podobne z epoki, podobne z epoki brązu i żelaza zachowały się niemal w całej Europie, a zwyczaj sypania kopców na grobach miał charakter niemal powszechny, sięgając początkiem epoki kamiennej. Na pełne wyjaśnienie zagadki kopców trzeba będzie jeszcze poczekać. To było wpisane w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, przypominam. Te enigmatyczne zabytki z epoki prapolskiej są także, i to ich tajemnica, znakami solarnymi. Wskazywały strony świata. Istotnie, gdy dwudziestego pierwszego czerwca spoglądamy wczesnym rankiem z kopca Krakusa na wschód słońca, dostrzegamy go ściśle za kopcem Wandy. Natomiast wieczorem, stojąc na kopcu Wandy, widzimy zachód słońca pokrywający się idealnie z kopcem Krakusa. Czysty przypadek czy znak solarny, mistyka czy gruntowna wiedza astronomiczno-inżynieryjna twórców obydwu kopców? Odpowiedź pozostawiamy czytelnikom. My to właśnie dzisiaj będziemy sprawdzać. I w tym wyjątkowym momencie jesteśmy właśnie tutaj, aby przekonać się na własne oczy, czy zgodnie z tą miejską legendą słońce wzejdzie nad kopcem Wandy.
This one is the mound of Krak, and the other one is uh, somewhere.
I tutaj już wracam do notatki od e, Mariusza Meusa, pana południka.
It's his daughter.
E, otóż nie, ale wbrew pozorom to dobrze, a na pewno ciekawiej.
And the thing is that, yeah, uh, when you stand here today,
W rzeczywistości słońce obserwowane z kopca Krakusa wschodzi nad kopcem Wandy, ukrywającym się na tle nowohuckiej zieleni między wieżami chłodniczymi a blokami elektrociepłowni Łęk w okolicach pierwszego maja i jedenastego sierpnia.
yeah, the, the, the sun rises right behind the the mound of his daughter.
Na pozór daty niepozorne, ale w rzeczywistości znacznie ważniejsze niż przesilenie letnie, a przynajmniej ważniejsze dla prehistorycznych budowniczych kopców krakowskich.
And then if you would go stand on the the other one, then you would see sun, uh, yeah, behind this one.
Albowiem ta para kopców wyznacza astronomiczną oś, oś azymut wschodu słońca, ale i zachodu, jeśli patrzeć z kopca Wandy.
And yeah, we have this like uh, question that was meant to Kraka
W połowach astronomicznych pór, astronomicznych pór, pór roku. Połowa wiosny przypada piątego maja, zaś połowa lata siódmego sierpnia.
or if it's an accident, yeah.
W drugą stronę podobnie. Słońce widziane z kopca Krakusa zachodzi nad kopc-, z kopca Wandy zachodzi nad kopcem Krakusa piątego lutego i czwartego listopada, zaś połowa zimy to trzeciego lutego, a połowa jesieni to szóstego listopada.
Zaledwie kilka dni różnicy, którą dobrze tłumaczy precesja osi Ziemi na przestrzeni tysięcy lat oraz zwyczajny, zwyczaje kilkudniowych świąt astronomicznych w wielu kulturach. Dla dawnych kultur to połowy roku były ważniejsze, bo to wtedy następowało faktyczne przesilenie w przyrodzie i moment przełomu w rocznym cyklu życia ludzi. W połowie astronomicznego lata lato było najgorętsze, wtedy rozpoczynano żniwa, bo każdy kolejny dzień był już chłodniejszy. I tak w samo południe, w, same, w samej połowie zimy mrozy były najsroższe, ale już zaczynało robić się cieplej. Rodziły się wtedy młode zwierzęta. Połowa wiosny to kulminacja prac rolnych, a połowa jesieni to kres zbiorów. Jest to więc wielki kalendarz astronomiczny, nadwiślańskie Stonehenge, a właściwie Mounthenge, który pomagał funkcjonować tutejszym ludom w kontekście upływu czasu. I chociaż dziś słońce wzejdzie znacznie dalej na północ niż kierunek na kopiec Wandy, tuż obok blokowisk na Wzgórzach Krzesławickich, ponad wiaduktem na ulicy Nowohuckiej, to jest to doskonała okazja, by przypomnieć, że stoimy na wielkim prehistorycznym obserwatorium astronomicznym, wzniesionym przez naszych dalekich przodków, którzy choć nie, chcie, nie znali pisma ani klasycznej matematyki, byli w stanie stworzyć to imponujące dzieło ludzkiej inteligencji. Pogodnego nieba, aby można nacieszyć się widokiem świeżutkiego letniego słonka wznoszącego się nad, nad niebo nad Krakowem. Życzę Państwu udanego pierwszego dnia i całego lata. Także teraz zaczekamy do czwartej trzydzieści, czwartej trzydzieści jeden, oglądniemy sobie wschód słońca. Dzisiaj pogoda jest idealna, więc, więc chyba nic nam planów dzisiaj nie pokrzyżuje. A później zaprosimy po wschodzie Państwa na mały poczęstunek i rozdamy pamiątkowe certyfikaty. Dziękuję.
Słońce. Coraz więcej słońc.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Woo!
No to bierz karton i rozdaj. No, Weź jeden taki.
Tak, tak.
O, i rozdaj. Zapraszamy tutaj.
A przepraszam, czy jest szansa na magnesy jeszcze?
Tutaj dostałam jedzenie, proszę, dokumentuję.
Magnesy będą później, nie czekać na
Jeszcze certyfikaty będą. Tu wianuszek.
Ja wiem, ja wiem, ale wiesz jak.
O. Jest! Udało się, mam certyfikat. Zdobyty, wschód słońca zdobyty. Schodzimy. Zaliczyliśmy wschód słońca, proszę cię. O. Tu jest mój certyfikat. Ludzie piknikują. Tam nawet namioty są rozbite pod drzewem. O, pani urodziny ma dzisiaj, tak?
Nie, ja jestem towarzysząca.
A, towarzysząca, pan ma, ale pani, ale pani tak wyglądała pięknie, że po prostu na YouTube'a panią wsadzę chyba, bo po prostu... Zaliczony wschód słońca. Proszę, tu zeszliśmy z kopca. Na słoneczko zaraz jeszcze pokażę. O, jest tam słoneczko. A tu jest mój certyfikat. Tu jest mój certyfikat. Bardzo cenny. Także dzięki wam za wspólną podróż. Było bardzo fajnie. Udało mi się zdobyć i jedzonko, i certyfikat. I słoneczko. Dzięki, miłego dnia. Miłego dnia.